Witam serdecznie i zapraszam na krótki film, w którym zobaczycie, jak zrobić właśnie taki świąteczny, niedrogi, bożonarodzeniowy stroik. Zobaczmy najpierw, co będzie potrzebne. Na pewno klej, gałązka oraz dowolnego rodzaju podstawa. Ja wybrałam drewnianą, owalną tacę, którą kupić można w sklepie Action. Jej cena to około dwanaście złotych. Do stroika przyda się girlanda, która w sklepie Tedi kosztuje pięć złotych. Na pewno światełka działające na baterie, które w sklepie Action kupić możemy za około trzy złote. Będą potrzebne do tego nożyczki oraz dowolne dekoracje. Ja wybrałam styropianowe, które kupić można w zestawach. Dodatkiem mogą być też naturalne szyszki lub orzechy, gwiazdki z tworzywa sztucznego oraz dowolna figurka. Może przydać się też klej do drewna. Gałązkę do podstawy przyklejamy dowolnym klejem. Dookoła w kilku miejscach przyklejamy girlandę. Mniej więcej w tym miejscu przyklejamy figurkę. Tutaj będzie to styropianowy renifer. Po lewej i prawej stronie figurki przyklejamy większe ozdoby. Ja przykleiłam styropianowe śnieżynki. Teraz można dodać dowolnego rodzaju mniejsze dekoracje, na przykład szyszki, orzechy, bombki lub gwiazdki. Sposób ułożenia jest całkowicie dowolny. Ja umieściłam je w kilku miejscach stroika oraz na gałązce. Kawałki girlandy, która została po przycięciu, również możemy użyć. Przykleić lub położyć w brakujące miejsca. Stroik można byłoby zakończyć już właściwie na tym etapie, ale aby wyglądał bardziej dekoracyjnie, można dodać pozostałe ozdoby oraz światełka. Styropianowe bombki i gwiazdki z tworzywa sztucznego. Teraz czas na łańcuch L E D. Część z bateriami umieszczamy w dowolnym miejscu stroika tak, aby była jak najmniej widoczna. Łańcuch oplatamy wokół ozdób na stroiku. A to efekt końcowy. Świąteczny stroik jest już gotowy. Styropianowe dodatki można kupić na przykład w sklepie Tedi, w Biedronce lub w sklepie Pepco w zestawach za około siedem lub dziesięć złotych. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw subskrypcję. Dzięki temu będziesz na bieżąco z wszystkimi nowymi filmami. Dziękuję za obejrzenie filmu.